Startujemy.
Dzień dobry Państwu. Jestem Piotr Żygadło i pełnię funkcję prezesa zarządu w All in Games. All in Games jest spółką giełdową notowaną na głównym parkiecie GPW od czerwca ubiegłego roku. Zapraszam Państwa na prezentację, którą prezentowaliśmy z okazji rocznicy naszego największego sukcesu, premiery gry Ghostrunner. Prezentacja, w której opowiemy o tym, co nam się udało osiągnąć jako firmie i co planujemy na nadchodzące lata. Może zaczniemy prezentację. Tak. All in Games jest takim nietypowym startupem. Jesteśmy wydawcą gier na PC i konsole, ale działamy dopiero od listopada 2018. Zbliżają się właśnie nasze trzecie urodziny. Jesteśmy więc bardzo, bardzo młodą firmą, która dopiero się rozkręca, dopiero zaczęła działalność. Natomiast taki trafił się nam zbieg okoliczności, że już w czerwcu 2020 rozpoczęliśmy naszą przygodę z giełdą i to od razu od głównego parkietu. Dlatego wydaje mi się, że jest to takie właśnie połączenie dwóch zjawisk, które dosyć rzadko, jeżeli kiedykolwiek się zdarzają. Mamy firmę, która rozwija się w tempie kilkuset procent rocznie, a z drugiej strony jest to firma, która ciągle jest notowana. Sprawia to, że mamy pewnego rodzaju problemy i wyzwania inne niż nasi konkurenci, niż inne firmy, ale z drugiej strony też macie Państwo okazję właśnie zainwestować czy obserwować właśnie nasz rozwój już na tych wczesnych etapach. W ciągu tych 3 lat działalności udało nam się zbudować zespół, który jest w stanie realizować projekty tak duże, że oceniając przez pryzmat wielkości naszego portfolio, ilości tytułów, ich jakości. Jesteśmy drugim największym wydawcą w Polsce, a według serwisu Metacritic, który ocenia po komentarzach, po recenzjach wystawianych przez prasę i użytkowników, jesteśmy drugim najlepiej ocenianym wydawcą z Polski. Według mnie całkiem sporo osiągnięcia jak na pierwsze 3 lata. Powiedziałbym wręcz, że nikomu jeszcze tak dobrze się tych pierwszych 3 lat nie udało poprowadzić. Nie da się mówić o All in Games bez mówienia o Ghostrunnerze. Gra stworzona przez One More Level, spółkę notowaną na New Connect. Gra, która już w pierwszych miesiącach, pierwszych dniach wręcz sprzedaży sprzedała się w setkach tysięcy kopii. Ze względu na współpracę z zewnętrznymi partnerami, dokładną liczbę kopii podajemy dosyć rzadko. Ten proces jest dosyć rozbudowany, natomiast możemy śmiało powiedzieć, że jest to ponad 900 tysięcy kopii. Gra została nazwana, dostała nagrodę jako najlepsza polska gra 2020 na festiwalu Digital Dragons. Jest to tyle ważne osiągnięcie, że jest to cyberpunkowa gra wychodząca w roku, kiedy wychodził też gra Cyberpunk od CD Projektu, więc tym bardziej to wyróżnienie ma dla nas dużą wartość. Gra na serwisie Metacritic jest oceniona na 81% w wersji na PC, co pokazuje, że jest to taka naprawdę światowa jakość. Drugim naszym takim dużym sukcesem jest gra Chernobylite stworzona przez The Farm 51. Tutaj też nasza współpraca była taka dość złożona. Pomagaliśmy farmie przy wersji na PC, wydawaliśmy grę w wersji na konsolę. Wczoraj informowaliśmy, tego już niestety nie zdążyliśmy dać do prezentacji, ale wczoraj informowaliśmy, że gra sprzedała się w ponad 40 tysiącach egzemplarzy w przeciągu zaledwie kilku tygodni od premiery na konsolę, więc ta liczba sumaryczna to już jest bliżej 250, może nawet więcej. Tutaj czekamy na kolejną aktualizację wyników przez farmę. Gra jest oceniona w serwisie Metacritic w wersji na Xbox One na 82%, co pokazuje, że też ma właśnie bardzo wysoką jakość, co nas oczywiście bardzo cieszy. Gra dostała bardzo dużo bardzo ciekawych recenzji. Moja ulubiona z Forbesa, A Diamond in the Wasteland. Wydaje mi się, że bardzo ładnie opisuje to, o czym ta gra tak naprawdę jest. Wiemy, że ta gra będzie jeszcze rozwijana i spodziewamy się tutaj, że nasza współpraca z Farmą będzie się ciągnąć jeszcze przez lata i obie strony będą tutaj bardzo zadowolone.
Tak jak Ghostrunner był naszym pierwszym tytułem, pierwszym naszym tytułem, który podpisaliśmy, kiedy zaczęła się nasza działalność wydawnicza, tak Toolsub było naszym pierwszym sukcesem, jeżeli chodzi o wydanie gry. Gra wydana w grudniu 2019. Do tej pory sprzedała się już w ponad 250 tysiącach kopii. Gra stworzona przez wrocławskie studio Knights of Unity. Jest to gra skierowana do rodzin, do grup znajomych, gra typu co-op, couch co-op. Jak na 2 lata działalności sprzedaży jest to całkiem fajny wynik, tym bardziej, że tak naprawdę liczba kopii sprzedanych egzemplarzy rośnie z roku na rok, więc kto wie, może przyszły rok będzie dla tej gry tak naprawdę rokiem najlepszym. To, co pokazaliśmy, to nie są wszystkie nasze gry. Łącznie wydaliśmy 17 tytułów. Sumarycznie to ta sprzedaż to ponad 2 miliony kopii, a jeżeli chodzi o wishlisty na Steamie, to mamy ponad 2,5 miliona kopii, czyli 2,5 miliona ludzi czekających właśnie albo na wydanie naszych kolejnych tytułów, albo na jakieś promocje. To pokazuje, że ten nasz portfel ma jeszcze bardzo duży potencjał sprzedażowy, który w nadchodzących latach będziemy realizować. To się oczywiście przełoży na nasze przychody. I właśnie tutaj, jeżeli chodzi o przychody, to kilka takich podstawowych informacji wziętych z raportu za pierwsze półrocze 2021. W pierwszym półroczu wykazaliśmy prawie 12 milionów przychodu, co jest wzrostem o 230% w stosunku do ubiegłego roku. To pokazuje, prawda, że ten nasz wzrost jest naprawdę typowy dla właśnie startupów. Te 11 czy 12 milionów przychodu nie uwzględnia jednorazowego zdarzenia, jakim jest sprzedaż IP Ghostrunnera do firmy 505. Jakbyśmy to uwzględnili, to mielibyśmy ponad 27 milionów przychodu, wzrost o prawie 600%. Są to liczby dosyć kosmiczne. Jeżeli chodzi o zysk, to za pierwsze półrocze mamy troszeczkę ponad 5 milionów zysku netto. Jest to dynamika, którą chcielibyśmy w nadchodzących latach utrzymać. O tym też będę dzisiaj troszeczkę więcej Państwu opowiadał i na tym też się będziemy koncentrować w nadchodzących miesiącach, żeby właśnie prezentować Państwu te liczby coraz większe, rosnące z roku na rok o kilkaset procent. To, co do tej pory osiągnęliśmy, bazowało na takich trzech głównych założeniach. Chcieliśmy zbudować doświadczony zespół wydawniczy. To się oczywiście udało zrobić. Wydaliśmy 17 gier, to jest to spore osiągnięcie jak na 3 lata. Chcieliśmy wprowadzić spółkę na giełdę. Wiedzieliśmy, że żeby działać w takiej skali, w jakiej chcemy działać, robić takie projekty, jakie chcemy robić, to potrzebujemy mieć dostęp do rynków kapitałowych, do kapitału, zapewnić potencjalnym inwestorom opcję wyjścia, możliwości operowania akcjami.
Polska giełda była tutaj najlepszym, najsensowniejszym wyborem. I takim naszym podstawowym założeniem było wydawanie 10 tytułów rocznie. Jeżeli chodzi o to założenie, to jest to taki cel, który nam będzie przyświecał. Raz się będzie udawał, raz się nie będzie udawał, różnie to na rynku gier bywa. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie możliwości przerobowe zespołu, na tą chwilę nasz zespół jest w stanie wykonać 22 premiery w ciągu roku. Taki na razie mamy rekord. I ten rekord jeszcze będziemy przesuwać, bo jeszcze w tym roku chcielibyśmy jedną lub dwie pozycje wydać. I to pokazuje, że moce przerobowe, zespół zdolny do tego, żeby takiego wyzwania się podjąć, mamy. No teraz tylko musimy odpowiednio powiększyć portfel, żeby tych tytułów starczyło, żeby tyle premier w ciągu roku móc robić. To była dotychczasowa strategia, natomiast tak jak było widać, może cofnę, dwa z tych trzech elementów są wykonane, a tak trzeci tak naprawdę co roku będzie odnawiany, to co roku trzeba będzie wydawać kolejne 10 gier. Natomiast samo wydawanie ciężko nazwać tutaj jakimś specjalnym elementem strategii i niespecjalnie definiuje to plany rozwoju, dlatego podjęliśmy decyzję, że pora na to, żeby rozpocząć pracę z nową strategią. I tutaj oparliśmy się na takich elementach. Mamy doświadczenie, jeżeli chodzi o budowanie takich rozpoznawalnych globalnie IP, Ghostrunner, Chernobylite, gry, które dotarły do milionów osób, bo to, że grę kupiło milion osób czy 900 tysięcy osób, znaczy, że działania marketingowe dotarły do dziesiątków milionów osób. Mamy takich IP w naszym portfelu kilka. Pracujemy nad kolejnymi, więc wiemy, jak to funkcjonuje, wiemy, jakie są przesłanki, wiemy, co działa, co prasa lubi, co lubią gracze. Lepiej roznamy potrzeby deweloperów. Nie ukrywam, że pomimo długiego stażu w branży gier, pewne elementy współpracy, szczególnie z zespołami zagranicznymi, mnie zaskoczyły. Natomiast dzisiaj już tą wiedzę posiadamy, jesteśmy w stanie dostarczyć dodatkowe usługi. Wiemy, jakie one są, czego deweloperzy będą potrzebować. Zaobserwowaliśmy też, że właśnie te większe projekty, takie jak Chernobylite czy Ghostrunner, wzbudzają większe zainteresowanie zarówno graczy, naszych partnerów, organizatorów konferencji czy prasy. I jest to być może takie dosyć oczywiste, natomiast Wyraźnie widać, że te mniejsze tytuły, nawet jeżeli są najlepsze, to mają dużo większy problem, jest większy opór rynków, żeby się nimi zainteresować. No i przede wszystkim zdajemy sobie sprawę, że łatwo było się rozwijać do tej pory, zbudować zespół od zera do stu kilkunastu osób, natomiast kontynuowanie tego w przyszłości, takiego wzrostu po 200% czy więcej, w obecnej strukturze będzie niemożliwe, albo będziemy musieli się bardzo mocno rozrastać, mocno zwiększyć zespół, co niesie za sobą pewne dodatkowe ryzyka, większy zespół, większa, to znaczy inna kultura, niekoniecznie to musi się udać tak przeskalować. Więc wiemy, że tutaj jest taki czynnik ryzyka i to też chcielibyśmy w tej nowej strategii zaadresować. Stąd właśnie z tych przesłanek opracowaliśmy sobie takie cele. Chcielibyśmy rozszerzyć nasze kompetencje. Do tej pory jesteśmy wydawcą, współpracujemy z różnymi podmiotami zewnętrznymi, które oferują nam różne usługi i chcielibyśmy szczególnie te najbardziej krytyczne elementy, takie jak na przykład kontrola jakości, portowanie, w jak największej części przenieść do naszej struktury. To pozwoli po pierwsze na optymalizację kosztów. Zaobserwowaliśmy, że ceny proponowane przez partnerów czasami są dość drogie i działając własnymi strukturami jesteśmy w stanie zaproponować dużo bardziej konkurencyjne rozwiązania. Łatwiej też jest zarządzać tutaj czasem, pipeline'ami, mając nad tym kontrolę, możemy działać tak, jak nasze priorytety na to wskazują, a nie być zależny od zewnętrznych wykonawców. Lepsza też będzie kontrola jakości, mimo wszystko mając wszystkie ogniwa pod jednym, może nie pod jednym dachem, ale na jednym Discordzie, będziemy mogli troszeczkę lepiej tą kontrolę jakości przeprowadzać. Takim elementem powiązanym z tym celem powiązanym z tym pierwszym jest właśnie stworzenie rozwiązania typu one-stop shop dla deweloperów, czyli oferowanie deweloperom pełnego wsparcia w procesie nie tylko wydawniczym, ale też deweloperskim. Deweloper, przychodząc do nas, będzie mieć gwarancję, że wszystko, co potrzebuje, zostanie mu dostarczone, zostanie zabezpieczone, że będzie mieć dostęp do odpowiednich zasobów, że może się skoncentrować w 100% na tym, co potrafi, czyli na tworzeniu gier, a my zajmiemy się całą resztą. I trzecim takim celem jest koncentracja na większych projektach, projektach, które będą mieć budżety powyżej 20 milionów złotych, ale ich potencjał będzie właśnie liczony w milionach, minimum 1 milion kopii w 12 miesięcy od premiery.
I tutaj chcielibyśmy do końca 2022 mieć otwartych co najmniej 3, zwracam tutaj uwagę na co najmniej, ponieważ to, że chcemy 3, to po prostu jest, staramy się być racjonalni, natomiast już wiemy, że od czasu tej prezentacji pojawiły się różne zapytania, różne możliwości, więc nie jest wykluczone, że tak naprawdę na tym nie poprzestaniemy, ale te 3 projekty to jest takie minimum. Jest to związane z jakimiś planami, pomysłami, które mamy czy też mieliśmy już w momencie formowania tej strategii. To chcielibyśmy otworzyć do końca 2022, no i potem oczywiście to się będzie odpowiednio skalować. Łatwo jest postawić sobie cele. Pytanie, czy jesteśmy i jak jesteśmy w stanie to osiągnąć. Nie będzie też na pewno dla nikogo zaskoczeniem, że rozwiązaniem tutaj, które chcemy wdrożyć, jest stworzenie, zbudowanie grupy kapitałowej. Poczyniliśmy już ku temu pierwsze kroki, dwie pierwsze spółki zostały stworzone, są w procesie rejestracji. Dzięki temu liczymy na to, że właśnie poprzez przesunięcie tego wzrostu do poszczególnych części grupy kapitałowej będziemy mogli tą dynamikę wzrostu utrzymać, że będziemy tworzyć kolejne startupy, które będą współpracować z All in Games i to w tych startupach będzie ta taka zawrotna dynamika, dzięki czemu sumarycznie jako grupa będziemy dalej się rozwijać w takim tempie 200-300% rocznie, dzięki czemu właśnie liczymy, że nie rozsadzi nas to wewnętrznie, ten wzrost, ta zmiana kultury. Właśnie chcemy to osiągnąć poprzez budowanie specjalistycznych spółek serwisowych, właśnie takich, które świadczą usługi typu kontrola jakości, porting, czy może jakieś bardziej dedykowane dla deweloperów usługi. Będziemy też chcieli tworzyć spółki celowe, spółki, które miałyby za zadanie realizację poszczególnych celów, na przykład właśnie we współpracy z jakimiś deweloperami czy innymi partnerami. Być może to będą spółki tworzone na poszczególne projekty, być może to będą spółki tworzone na rozwój jakiegoś IP, jakiejś grupy produktów, całego brandu. Natomiast te spółki też będą mieć własne źródła kapitału, własne struktury, własne zarządy, przede wszystkim własne zespoły. I też w tego typu strukturze chcielibyśmy mieć oczywiście deweloperów. Mamy już pierwsze dwa studia założone i tak jak wspominałem kilka razy w różnych komentarzach, chciałbym, żebyśmy część z tych takich dużych projektów, tych z budżetami rzędu 20 milionów lub większymi, właśnie robili w oparciu o własne zespoły deweloperskie, które własne w sensie zespoły będące częścią naszej grupy kapitałowej.
Chcielibyśmy, żeby do końca 2023 nasza grupa składała się z 10 spółek. Zakładamy, że oprócz tych 10 będą jeszcze jakieś spółki stowarzyszone. Mamy już taką jedną spółkę stowarzyszoną. Spodziewamy się, że ta liczba będzie z czasem systematycznie rosła. Oczywiście znowu jest to taka, powiedziałbym, liczba minimalna. Mamy przesłanki do tego, by spodziewać się, że do końca tego 2023 możemy osiągnąć wyższy wynik. Oczywiście ktoś może też powiedzieć, że może będzie 9, natomiast na pewno będziemy robić wszystko, żeby ten cel 10 spółek osiągnąć. I tutaj właśnie jedna z założonych spółek zespołów deweloperskich, tak naprawdę dewelopersko-technicznych, ponieważ Iron Bird Creations składa się z takich dwóch pionów. Jeden z nich to zespół deweloperski pracujący nad własnymi IP, zespół, który jedno IP już zbudował, drugie teraz tworzy. Jest to gra, która już teraz wzbudza zainteresowanie. Jak porównujemy z zainteresowaniem, które wzbudzał Ghost Runner, kiedy pokazywaliśmy go na pierwszych imprezach branżowych, no to można powiedzieć, że to zainteresowanie jest bardzo podobne, co bardzo dobrze świadczy, jeżeli chodzi o przyszłość zespołu, o przyszłość tego studia. Chcielibyśmy właśnie, żeby Iron Bird Creations w niedługim czasie rozpoczęło właśnie tworzenie takich większych projektów, projektów z budżetami w dziesiątkach milionów, żeby było to studio, które będzie w stanie tworzyć IP, które będą zauważalne na całym świecie i wszystko na to wskazuje, że zespół jest na bardzo dobrej drodze, żeby to osiągnąć. Drugim pionem jest tutaj zespół portingowy, który już teraz cieszy się dużą popularnością, dostają bardzo dużo zapytań. Tak naprawdę jak ostatnio rozmawiałem z szefem tego zespołu o zrobieniu portu do jednej gry, to się okazało, że nie mają na to czasu, żeby ode mnie wziąć porty, więc jak widać nie narzekają na brak zleceń, więc tutaj wszystko się bardzo dobrze rozwija. Innym przykładem takiej działalności jest rozpoczęty proces z ARP Games, proces tworzenia akceleratora, gdzie chcielibyśmy skoncentrować się na takich projektach, które mają bardzo duży potencjał, ale są tworzone przez troszeczkę mniejsze zespoły, zespoły potrzebujące więcej wsparcia, więcej mentoringu, więcej iteracji. To jest troszeczkę inny proces niż to, co my byśmy chcieli robić w All in Games, więc właśnie jest to taki przykład specjalizacji, pewnego zamknięcia w wydzielonym podmiocie pewnych funkcji, pewnych zadań, które my do tej pory realizowaliśmy, a właśnie przez to, że chcemy się skoncentrować, przesunąć nasze zasoby na te większe projekty, no to właśnie tutaj rozwiązaniem będzie stworzenie akceleratora razem z ARP Games. ARP Games już ma tu doświadczenia w tworzeniu akceleratorów. Projekty i zespoły, które tą akcelerację przeszły, odnoszą już sukcesy na rynku, więc wiemy, że ta współpraca tutaj musi przynieść fajny efekt synergii. Spodziewamy się, że tutaj proces tworzenia zostanie sfinalizowany w przyszłym roku i chcielibyśmy, żeby już w przyszłym roku pierwsze gry akcelerowane właśnie przez ARP Games ukazały się na rynku albo przynajmniej zostały zapowiedziane. Happy Little Moments jest kolejnym stworzonym studiem deweloperskim, które ma działać w pewnej takiej specjalizacji. Specjalizować się będzie w takich produktach, które bardziej stawiają na usability niż na duże ilości gameplayu. Są to bardzo małe produkcje tworzone dosłownie w miesiącach czy tygodniach. Produkcje, które spodziewamy się, że pozwolą nam aktywować nowe kanały, nowe grupy sprzedażowe, dzięki czemu nasze przychody całej grupy znacząco wzrosną. Natomiast widzimy już po analizie rynku, po analizie podobnych produktów, które wiemy, że są gorsze od tego, co my tutaj tworzymy. Wiemy, że to będzie spółka, która przy bardzo niskich kosztach będzie bardzo szybko spółką dochodową, która się będzie sama utrzymywać, a przy okazji właśnie będzie wnosić pozytywny taki boost do naszych działań sprzedażowych. Właśnie ta specjalizacja w ramach podmiotów, wydzielenie pewnych funkcji do tych podmiotów ma nam pozwolić właśnie na zrealizowanie takich elementów jak właśnie zwiększenie zaangażowania kadry kierowniczej. Zakładamy, że tworząc nowy podmiot, osoby, które mają ten podmiot prowadzić, będą oczywiście częściowo uczestniczyć w podziale akcji, będą mieć właśnie, dostaną właśnie jakieś pakiety menedżerskie, co właśnie wpłynie na ich zaangażowanie, na ich dążenie do realizacji celów. Chcemy też w ten sposób uniknąć takiego zamrożenia się w strukturze wielkiej korporacji. Nie chcielibyśmy być spółką, która ma 1000 pracowników i każda decyzja wymaga 50 podpisów. Stworzenie mniejszych podmiotów, często gęsto kilkuosobowych, ma nam pozwolić właśnie skrócenie tych dróg decyzyjnych, żeby osoby, które są odpowiedzialne za prowadzenie poszczególnych spółek, mogły podejmować decyzje szybko, bez oglądania się na jakieś zewnętrzne podmioty, szczególnie na rynku gier, kiedy często gęsto trzeba reagować na zmiany trendów, na zmiany mód, na to, co się akurat ukazało nowego, żeby wydawać gry, które będą konkurencyjne. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ten proces właśnie wydłużać, stąd właśnie ten nacisk na większą elastyczność.
I to, o czym już wspominałem, kultura, jeżeli chodzi o gry o branżę gier komputerowych, jest bardzo ważnym elementem. All in Games ma swoją kulturę, natomiast każda z tych spółek, każda z tych grup osób chce mieć własną, chce pracować z zespołem w określony sposób. All in Games na przykład od początku był zespołem pracującym hybrydowo. Być może ktoś by chciał pracować tylko online, a może ktoś inny chciałby pracować tylko z biura. Dzięki właśnie temu podziałowi, wydzieleniu tych zespołów będziemy mogli umożliwić tym ludziom, tym zespołom działanie w taki sposób, jaki uważają, że jest dla ich zespołów najlepsze, bez jednocześnie naruszania naszej all-inowej kultury i naszych all-inowych zasad. Takim ostatnim elementem związanym właśnie z tworzeniem tej grupy kapitałowej to są joint ventures. Właśnie współpraca z ARP Games, współpraca z Fun51 pokazała nam, że razem jest łatwiej niż osobno, taki może truizm, ale nigdy jedna spółka, nawet największa, nie będzie najlepsza we wszystkim naraz. Zawsze będą jakieś pola, w których ktoś inny będzie lepszy. I uważam, że nie ma się na co obrażać, tylko trzeba właśnie szukać rozwiązań, które pozwolą nam tą różnorodność wykorzystać. I tutaj właśnie chcielibyśmy się w jak największym stopniu na tym koncentrować, żeby współpracować z partnerami, którzy wiedzą lepiej od nas, jak robić określone rzeczy, dzięki czemu będziemy mogli robić lepszą robotę, osiągać lepsze rezultaty, a z drugiej strony będziemy mogli jednocześnie prowadzić dużo więcej projektów, ponieważ jeżeli będziemy mieć tych partnerów dużo, to też to rozłożenie odpowiedzialności, rozłożenie zadań będzie zupełnie inne, niż gdybyśmy wszystko próbowali robić tylko i wyłącznie naszym zespołem. Podsumowując już tak, nasza dotychczasowa strategia właśnie zakładała zbudowanie zespołu, wprowadzenie spółki na giełdę i wydawanie określonej liczby gier. Teraz dokładamy te nowe cele związane z większymi projektami czy ze zmienieniem sposobu, rozszerzeniem sposobu obsługi deweloperów, jak również właśnie rozszerzenie tych naszych kompetencji, żeby jak najwięcej tych elementów pozostało w grupie, żeby zarówno przepływy pieniężne, jak i właśnie czynniki ryzyka trzymać pod lepszą kontrolą. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Jak zawsze zapraszam na kontaktowanie się przez nasze kanały związane z relacjami inwestorskimi. A teraz zapraszam na kontynuację spotkania w ramach czatu na serwisie StockWatch.